Cześć, jestem Ania z kanału Super Klocki. Dziś Wam pokażę taki o zestaw. Kupiłam go dlatego, bo tam jest Elza i koń Jego nazwa to jest szkatułka Elzy na biżuterię. Tam są też dwa pierścionki, ale nim się przyjrzymy na recenzji, no to odpakowujemy z tyłu. Jak w każdym zestawie Disney. Ile mamy worków? No dobra, daliśmy sobie 2, 3 i noczek. Ładny noczek. Przyjrzymy się na recenzji. Jeden klocek. No i instrukcja gruba. Ma gdzieś z 94 strony. To trochę jest. A tu mamy reklamę innych zestawów z Frozen 2. Mam tego na pewno. Odsyłam Was do recenzji. Tak wygląda po zbudowaniu szkatułka na biżuterię Elzy. No to przejdźmy do recenzji. Tutaj jest mechanizm, jeden ten najfajniejszy, zębatkowy. Obracają się na nim dwie postacie, czyli Elza i konik. I ten mechanizm jest dość prosty. Wystarczy taka obrotowa płytka, dość największa i taka zębatka duża też. No to jeszcze to się rusza. Właśnie można to tak albo tak. Jest tu lusterko. Naprawdę odbija. No właśnie. Każdy element odbija. Właśnie tu odbija Elzę. I Elza jest jeszcze gotowa, ale minifigurka będzie później. Nawet może omówimy też sobie konika, ale teraz w środku zobaczmy, co jest. Tak wygląda biżuteria. Za chwilę Wam pokażę. Tutaj mam jeden i drugi. Jeden jest z takim diamencikiem białym, a drugi jest z taką trochę złotą babeczką. Właśnie. I jeszcze jest jeden taki detal, że myślicie, że to nie jest z klocków Lego, że ten, ale tak naprawdę to jest klocek Lego. Taki fajny, pokryty brokatem, jak mój rakier, co teraz mam. Taki brokat na paznokcie. I jeszcze tu jest nadruk, taka klamka na śnieżynce. Ale recenzja już była. I to się obraca na elemencie typu technik. I tu są takie ostre. I mogę Wam coś pokazać. Nie da się tego, ale jeszcze jest jedna rzecz.
Można je założyć. To są prawdziwe pierścionki, nie dla ozdoby, że po prostu abyśmy mieli co włożyć do tej szkatułki, tylko naprawdę do założenia. Fajne, błyszczące, no to ocena będzie bardzo wysoka. To chyba najlepszy zestaw z Frozen 2, który został na razie wydany, więc mogą być w przyszłym roku lepsze albo za 2 lata jeszcze lepsze, ale przynajmniej ten jest chyba najlepszy. W tym zestawie dostajemy aż dwie minifigurki i to trochę jest tych minifigurek, ale najpierw omówmy sobie konia Noka. Wszyscy, co nie posiadają tego zestawu, nie wiedzą, że to się ściąga, tylko trochę trudno. O, ściągnęło mi się. Z boku są naklejki, z dwóch stron takie same. Chyba nie takie same, ale są no takie nawiązujące do krainy lodu. 4 study i Elsa. Bardzo ładne nadruki z przodu. Na butach ma nadrukowane kawałki śnieżynek. Z tyłu też jest dość dobra. No to przejdźmy do tyłu. Z tyłu mamy przeciętą pelerynę. To jest super! Najlepsza rzecz w tym zestawie. To wszystko jest takie fajne, brokatowe. Więc to jest bardzo dla dziewczyn. I tu dostajemy, no, jedną dziewczynę. A teraz specjalnie dla Was, czyli dla widzów, porównamy sobie dwie Elzy z dwóch części. Właśnie, chyba ta z pierwszej była no trochę gorsza od tej drugiej, ale przejdźmy do pierwszej różnicy. No, sukienki się różnią kolorem, a druga to tamta ma buty i ma krótszą sukienkę, a tamta ma dłuższą i dołożyłam jej łyżwy, aby ładniej wyglądała i była wyższa, aby było widać te wszystkie różnice. I ta też ma taką dużą różnicę, że ta z jedynki nie ma rozcięcia tego bardzo dużego z przodu, a z tyłu peleryny się różnią. Tutaj są śnieżynki, jakie znamy już, nadrukowane. Fryzury są takie same, taki sam kolor, nic się nie różni, tylko ta ma taką rozciętą, fajną. Chyba mi się bardziej naprawdę podoba ta z dwójki Elza. No to chyba są te wszystkie różnice, które tam można zauważyć.
Podsumowanie tego zestawu. Ten zestaw jest dobry bardzo, jeżeli ktoś jest fanem pierścionków i Lego, to dla niego, dla dziewczyn, dla niej, a nie dla niego po prostu. Bo to jest bardzo dla dziewczyn, ale ocena za tą fajną, bardzo szczegółową Elzę z rozciętą peleryną będzie 9,5 na 10. Do zobaczenia w następnych filmach.